O diecie Władysława Jagiełły krąży całe mnóstwo legend. Podobno odżywiał się bardzo zdrowo, stronił od alkoholu, dużo spał, zażywał ruchu i dbał o higienę. W dzisiejszych czasach założyciel dynastii Jagiellonów z powodzeniem mógłby zostać fit influencerem. Przyjrzyjmy się zatem diecie Litwina na polskim tronie. Nawet dziś w narracji historycznej Władysław Jagiełło bywa niekiedy przedstawiany jako barbarzyńca, co nie ma zbyt wiele wspólnego z prawdą. Ten niekorzystny PR wynikał z faktu, że dla panów polskich Jagiełło był obcym i niedawnym poganinem, co z oczywistych względów budziło nieufność. Jednak pamiętajmy, że jako syn ruskiej księżniczki i wielkiego księcia litewskiego Jagiełło odebrał solidne, jak na tamte czasy, wykształcenie. Jagiellonowie zwykle jadali dwa posiłki dziennie. Prandium między 9 a 12 oraz cenę między 15 a 18. W dni powszednie królowa Jadwiga spożywała też coś w rodzaju późnej kolacji, na którą podawano jej zwykle białe pieczywo i piwo. Królowa była wielką miłośniczką piwa. Według rachunków kuchni jej dworu potrafiła dziennie wypić nawet 2,5 litra. Tymczasem Jagiełło stronił od alkoholu. Najchętniej pijał mleko albo wodę źródlaną sprowadzaną specjalnie dla niego z Litwy. Każdy posiłek, czy to na dworze króla, czy królowej, tak, mieli osobne dwory i osobne kuchnie, lecz w owym czasie było to zupełnie normalne. Stanowiły trzy pełne dania. Najpierw były zupy, które jedzono za pomocą pieczywa. Potem zasiadano do pieczystego lub ryby, które zapewne również zagryzano chlebem. Na końcu zaś podawano jarzyny, jedzone być może z kaszą lub strączkami, a może również z pieczywem. Żaden dwór nie mógł funkcjonować bez biesiad. Pełniły one często ważną rolę polityczną i społeczną, a samo jedzenie, napitki czy muzyka były jedynie tłem do załatwiania spraw wagi państwowej.
Przy mniej uroczystych ucztach liczono u stołów Jagiełłowych po 60 i kilka dań. Widziano tam wszelkiego rodzaju potrawy, przysmaki i napoje, zwierzyny i kurczęta, ryby i ptaszki, pierogi, pasztety, torty, pozłacane konfekty i owoce, wina, miodów i piwa, co niemiara.
Opisywał Karol Szajnocha. Jadwiga lubowała się w biesiadach. Jagiełło traktował je jako zło konieczne. Z rzadka tylko zdarzało mu się prawdziwie zaszaleć. Zwykle wówczas, gdy jakaś potrawa szczególnie mu zasmakowała. Podobno w 1412 roku świeżo przyrządzone bawole serca Jadł tak entuzjastycznie, że całkiem stracił umiar i się pochorował. Jagiełło i Jadwiga byli wielkimi miłośnikami bigosów, kiszek kaszanowych, potraw z podrobów, dań z grochu czy kasz. Lubili też wszelkiego rodzaju barszcze, żury i polewki. Jagiełło był prawdopodobnie uczulony na jabłka, dlatego od nich stronił. I jego wielką namiętnością były za to gruszki, które, jak zanotował Długosz, kryjomo jadał. Chętnie jadał też owoce suszone i smażone w miodzie, figi oraz melony. Różnice pomiędzy kuchnią króla i królowej nie były wielkie. Król wolał ciemne pieczywo z otrębami, a królowa jasne, z delikatnej pszennej mąki. Jagiełło dbał o to, by na jego stole pojawiały się także litewskie specjały, czyli jakbyśmy to dziś powiedzieli, jego smaki dzieciństwa. Kucharze przygotowywali mu wówczas polewkę z litewskiego pasternaku, kisiel owsiany, duszoną rzepę czy pierogi nadziewane mięsem lub warzywami. Jeden rodzaj pirogów był kością niezgody między małżonkami. Problem polegał na tym, że był to ulubiony przysmak Jagiełły i król nie zamierzał pozbywać się go ze swojego jadłospisu. Przyrządźmy zatem ów królewski przysmak. Panie i panowie, przed Państwem pierogi serowe gotowane na maśle, czyli leniwe a la Jagiełło. Do miski wrzucamy twaróg, żółtko i bardzo miękkie masło. Całość blendujemy. Dodajemy mąkę i trochę soli. I znów dokładnie mieszamy. Na koniec dodajemy pianę z ubitych białek i ostrożnie mieszamy. Tak, masa, którą otrzymaliście, jest lepka i naprawdę trudno wyobrazić sobie formowanie z niej klusek, ale nie dokładajcie więcej mąki. Uwierzcie mi, z tego ciasta powstaną idealne kluseczki. Rolujemy ciasto na stolnicy. A następnie kroimy je na zgrabne kluseczki. Tak przygotowane kluseczki wrzucamy do gotującej się wody. By tradycji stało się zadość, sprawdźmy, jak smakują leniwe a la Jagiełło, choć nie potrafię sobie wyobrazić, żeby komukolwiek mogły nie smakować. To są kluski idealne. Jadwiga nie znosiła tego dania. Podobno spoglądała na pierogi serowe z nieskrywanym obrzydzeniem i konsekwentnie odmawiała, ilekroć małżonek proponował jej skosztowanie swojego ulubionego przysmaku. Cóż, podobno o gustach się nie dyskutuje, ale jeżeli chodzi o upodobania smakowe, chyba bliżej mi jest jednak do Litwina niż do Andegawenki.